Elo, to Kuba pięć leci na moim drugim kanale i dzisiaj nagramy pięć, pokażę wam pięć starych gier Angry Birds i ogólnie y, musiałem wymienić dwie gry, bo miałem nagrać Angry Birds Classic, no ale niestety aktualizowało mi się do tego stanu z wszystkimi gwiazdkami, no a to była chyba jedna z najgorszych aktualizacji i dwa. I drugi miał być Angry Birds Go, ale nie dało się teraz wyjść. Więc no niestety, dobra. Ale halo. Na pierwszy ogień idzie Angry Birds Rio. <laughs> Ogólnie to nie będę jakoś to dużo się opowiadał. Przejdziemy po trzy poziomy. Może z każdego. Ogólnie, bo każda gra w sumie wygląda podobnie. Może w Angry Birds Rio musimy akurat ptaki tu ratować ten... Na pewno każdy z was grał w... <clears throat> O, nawet nie musiałam długo słuchać. W... No tą grę jakiejś też grałem. Pamiętam. Tylko ten epizod przeszłem, bo dalej już nie umiałem. <laughs> Ale cóż, przynajmniej przeszłem coś. Prawda? Jakby w sumie jakby miało ocenić Angry Birds Rio, to nie była to może moja najbardziej ulubiona gra, ale też nie była najgorsza. Dałbym jej chyba tak cztery na dziesięć. Nie no dobra, sześć na dziesięć. Była fajna, ale nie aż tak najlepsza. Dobra, w sumie ten filmik pewnie będzie krótszy, no ale co się będę wypowiadał. Idziemy do kolejnej gry. Kolejna gra, która mi się tu ładuje, to Angry Birds Star Wars, oparta na filmie. Aha. Właśnie problem tej starej gry jest taki, że niektóre mogą nie działać. Hmm. Mam nadzieję, że zadziała. Że tylko raz tak wywaliło. Na razie nie wala. O! Dobra, może się uda. No. A ja tu przyjdę. Ale przejdźmy pierwsze trzy po prostu. <clears throat> Ogólnie, jak ktoś was oglądał Star Warsy, no ja nie oglądałem, ale wiem, że to jest oparte na tym filmie i ja bardzo w sumie tą grę lubiłem. No. I w nocy się w sumie przebudziłem i właśnie w tą grę grałem.
I no, to jest w ogóle gra z teleportami. I ja miałem zawsze teleporty, ale chyba nie miałem urządzenia idealnego, żeby to robić, więc nigdy nie, nie teleportowałem nikogo. Tu. Ale ta gra też była fajna. E, możecie też pisać oceny swoich gier i ja tę grę oceniam, myślę, że taką ósemkę spokojnie mogę dać. Oczywiście nic nie pobije klasika. <laughs> Ale taka ósemeczka. Myślę, że idealna. Też te postacie tutaj są fajne, mają super moce. I potem są ulepszani, to też jest tak fajne. No też jest druga odsłona, ale postanowiłem, że nagram pierwszą. Dobra, idziemy do kolejnej gry. Kolejna gra, gra to tutaj, jak widzicie, mi się nie mieści w tym w ekranie, ale to taka bardziej gra dla dziewczyn, można powiedzieć, ale ja też nią się lubiałem po w sumie to nawet widać. Kiedyś też lubiałem. I no, fajna gierka, no. Fajnie jest, że można tu przebierać ptaki. Najgorsze jest to, że na samym końcu nadal jest kopalnia, na której pisze coming soon, a to coming soon nigdy nie nadejdzie. No ale co? Cóż, co poradzić? E, może przejdźmy na... A przejdźmy na ten poziom, gdzie ja jestem. trzydziesty dziewiąty. I tu... O, o no, no tak, te, te gwiazdki mi się za bardzo nie podobały nigdy, bo ja nie lubię gier, gdzie trzeba zdobywać gwiazdki, by odblokować dany poziom. Hm. Dlatego przez to moja ocena trochę super. E, trochę spadnie, ale nie aż tak. No, nie przesadzajmy też. No ale dobra, pokażę wam w sumie, co najbardziej lubiałem w tej grze robić, bo no ja kiedyś lubiałem takie nawet małe rzeczy robić, tylko yy, Teraz to chyba było tu. Tak. Lubiłem się tak odbijać te świnie. <clears throat> Lub lubiałem je spłaszczać i potem ta sprzątacze sobie chodzili. Ale to takie fajne, w sumie takie ruchome. Można tu coś robić. I to w sumie taka minigierka. To też było takie fajne. Szkoda, że tej gry już się nie da tak normalnie pobrać. I szkoda, że tamte levele z, z kopalnią nigdy nie będą dostępne. O, i sprzątacze. Dobra, ale nie mam chyba co siedzieć w tej grze. Y, idziemy do kolejnej. Kolejna gra to powinno wam być bardzo dobrze znane Angrybirds Epic. Ogólnie, a tu chwila, przejdźmy się do jakiegoś i jakiegoś poziomu, na przykład od <clears throat> ogólnie, ogólnie tutaj to jest taka inna gra od reszty, bo tu się walczy. W sumie, znaczy, powinniście wiedzieć, jak graliście. Ale jestem pewna, że niektórzy e, mogli nie wiedzieć. <clears throat> Bo są, bo na przykład nie grali lub nie ciekawiło lub nie zdążyli, bo zostało usunięte. Ja w tą grę dużo grałem. Może nie przeszłem całej, znaczy teraz przeszłem całą, ale w młodości nie przeszłem nigdy całej, ale tak czy siak fajnie się grało. W sumie możemy spróbować na arenie, bo ja mam wersję, gdzie dał, gdzie, gdzie dałają, gdzie dawają, gdzie działają eventy i te y, eventy i arena. Y, pomimo tego, że nie gram na arenie za bardzo, bo nie lubię. No ale można, mogę jeden raz zagrać. Byłam po... Aha. Wersja, reklama gorszej wersji Angry Birds. Ale chciałabym wam pokazać, jak wyglądało ta arena. Tutaj mnie pocisnują. Czy masz ten? Nie wiem, czy masz gadać.
<laughs> Bo w sumie nie pamiętam, czy grałem, czy nie. Możliwe, że grałem, a nie pamiętam. I jakbyście pytali, to ja zawsze na to, na to szarżowałem. Nie wiem, czy to jest dobrze, czy nie. Chociaż szarżuję, a w sumie prawie wszyscy przeciwnicy zginęli. No ale dobra. O i mamy papryczkę jak superowo. Możemy teraz... O, w sumie za dużo ciosu nie użyliśmy. Prawdopodobnie wygramy to, bo przeciwnicy bardziej na mnie lecą niż na mój baner. Kurde, nie tam. Ale i tak się zniszczył. Dobra, więc to tak ogólnie wygląda. I chyba nie ma co przedłużać, bo i tak już długo, o wiele długo jesteśmy w tej grze. Idziemy do ostatniej gry z Angry Birds. Ostatnia gra to Angry Birds Transformers i wiem, można ją pobrać, ale inne gry z Angry Birds mi nie działały. Super, się klikło. W ogóle kiedyś pamiętam, była taka gra Angry Birds Breakfast i no grałem w nią dość sporo. To była pierwsza gra z Angry Birds. Kiedyś mogę znaleźć do pobrania i wam pokazać. Dobra, zagramy w jeden poziom. Ogólnie jeśli chodzi o Angry Birds Transformers, to... A w ogóle nie oceniłem tamtej gry. Chwila, Angry Birds Star Wars oceniłem, Angry Birds cztery nie oceniłem. Angry Birds cztery oceniam tak... Oceniam, oceniam dziewięć na dziesięć, a Angry Birds Epic dziesięć na dziesięć, bo to była w sumie moja ulubiona gra. A Angry Birds Transformers um, no daję ocenę trzy na dziesięć. Teraz, bo teraz tak za bardzo mi się nie podoba już ta gra. Ogólnie przez to, że laguje, nie wiem, czy to jest przez mój telefon, czy tak po prostu laguje.
No ale ten... No i w sumie często w nią nie gram. Ja nie wiem, kiedy ostatnio chyba rok temu ostatnio weszłem w tą grę. I to, i to nawet chyba nie grałem. No ale cóż. Tak to już jest z tymi grami. I w sumie to już chyba tyle, co chciałem nagrać i powiedzieć. Możecie napisać, jakie były wasze ulubione gry z Angrybirds. Postaram się poprzypinać serduszko, chociaż ja na tym koncie nie siedzę, więc raczej nie poprzypinam serduszek, no ale... Ale może, nie wiem, przypnę, zobaczymy. I pamiętajcie, że na tym kanale raz w miesiącu tylko odcinki będą. To i tak często jak na... I zazwyczaj jak tu będą odcinki, to raczej nie będą, nie będzie odcinków na kanale Kuba osiemdziesiąt pięć. Dzisiejszy dzień to taki ten to no uciekło mi słowo. Wyjątek. Dobra, my już chyba wjeżdżamy. Ja zawsze lubiłam wjeżdżać tutaj. Dobra, ale to chyba tyle, co chciałam pokazać. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I ja się z wami żegnam. Pa. Cześć!